Była taka sytuacja, jak wyszliśmy z centralnego, szliśmy ulicą i w pewnym momencie ni stąd, ni zowąd zaczepił nas jakiś bezdomny. Wyciągnął do mnie rękę, chciał mnie dotknąć i co mnie urzekło w Adamie, to było to, że od razu zareagował. Stanął przede mną i podziękował temu panu, żeby odszedł. To mnie tak urzekło, że to jest właśnie chyba mężczyzna, którego ja potrzebuję. Taki prawdziwy mężczyzna, który wie, jak się zachować.
No ja mam 26 lat.
Ja mam 24 lata.
Na początku tak sobie żartowaliśmy, bo właściwie od początku wiedzieliśmy, że to jest coś niesamowitego i mówiliśmy sobie, że jesteśmy przeznaczeni.pl <laughs> zamiast przeznaczeni. Ja nigdy nie wierzyłem w przeznaczenie, szczerze mówiąc, ani w jakieś historie o dwóch połówkach jabłka, no ale teraz z perspektywy czasu myślę trochę inaczej. Jeśli nie przeznaczenie, to nie wiem, jakiś dar od Boga albo coś niezwykłego rzeczywiście, że tak się stało.
Chyba musimy być sobie przeznaczeni, bo gdyby było inaczej, to tak szybko by się sprawy też nie potoczyły, tak szybko byśmy nie zrozumieli, że jesteśmy właśnie dla siebie. Bo jeżeli spotyka się tą właściwą osobę, to się po prostu to wie.
Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
No i ślub w maju 17.
Będziemy mieszkać w Warszawie. Ja znalazłam pracę w Warszawie, jestem lektorem języka angielskiego, więc właściwie nie było dla mnie problemem, żeby znaleźć pracę w Warszawie. I nam się tak wszystko jak do tej pory dobrze układa i tak traktujemy to jako taki dobry, dobry znak, że to jest właśnie to, że dobrą drogą idziemy.
Internet to jest po prostu kolejny sposób do poznawania ludzi. To nie jest wcale ani lepsza, ani gorsza droga, ani lepszy, ani gorszy sposób. Jest rzeczywiście dużo osób, które się poznają przez internet, ale to nie jest tak, że ludzie się teraz przestają poznawać w realnym świecie. Po prostu to jest kolejny sposób. Nie korzystając z internetu, możemy poznać ograniczoną liczbę osób. W internecie możemy szukać osoby z całej Polski, świata. Jaka jest szansa, że jeśli ktoś jest komuś przeznaczony i te dwie osoby mieszkają od siebie 1000 km albo 2000 km od siebie, to się spotkają, jeśli nie przez internet.
Powiem szczerze, że wszyscy moi znajomi, moi bliscy są zaskoczeni, że właśnie w taki sposób się poznaliśmy. I chyba w dalszym ciągu nie dowierzają, że w ten sposób można spotkać swoją drugą połowę. Dla wszystkich moich koleżanek to był szok. Pierwszy to był szok, że zerwałam swoją poprzednią znajomość, że byłam na tyle odważna, bo nie wiem, teraz młode kobiety uważają, że jeżeli mają 24 czy 25 lat i są w jakimś dłuższym związku, to powinny w nim być, no bo kogo lepszego mogą znaleźć i wolą się męczyć niż poszukać jednak tej osoby, która gdzieś tam czeka na nich. Ja stwierdziłam, że nie, że nie będę właśnie w ten sposób postępować, tylko poszukam kogoś innego, prawda? Jeżeli mam być sama, to będę sama. Wolę takie życie niż męczenie się z drugą osobą, która tak naprawdę nie jest dla mnie. Ale myślę, że ta odwaga się opłaciła.
Strefa to jest jedna z możliwości poznania drugiej osoby. Można ją spotkać przecież na ulicy, na dyskotece, w klubie, kawiarni, gdziekolwiek indziej. My dajemy takie narzędzie, które umożliwia ludziom spotkanie się. Dzisiejszy człowiek jest zabiegany, robi karierę, cały czas pracuje i ciężko jest wychodzić i spotykać i rozmawiać z wieloma osobami. A tutaj nasz strefowicz ma dostęp w jednej chwili do 30 tysięcy użytkowników i im się może zaprezentować. No to jest szansa, z której warto skorzystać. A już Jan Paweł II w jednym z apeli do przedstawicieli środków masowego przekazu właśnie apelował o wykorzystywanie nowoczesnych narzędzi komunikacji do ewangelizacji. I to właśnie robimy. No i to się sprawdza.
To nie jest takie proste, żeby podejść do kogoś na ulicy i powiedzieć witam, jestem Adam i tak dalej. Tak samo na dyskotece. No, byłem na wielu imprezach, dyskotekach i jak się loguję na portalu internetowym, to nie jest tak, że rezygnuję ze spotkań z innymi ludźmi w realu. Nie przestaję chodzić na dyskoteki, na imprezy. To jest jakiś dodatkowy po prostu, dodatkowy sposób.
To jest trochę inna strona niż takie typowe portale randkowe. To nie jest portal, gdzie ludzie zamieszczają swoje zdjęcia, żeby się zareklamować, żeby ich ktoś ocenił, tylko to są rzeczywiście ludzie z wartościami chrześcijańskimi.
Kiedyś byłem na innych portalach. Podstawowa różnica jest taka, że tam można spotkać właśnie osobę, z którą można się umówić na randkę, można się umówić na seks, można spotkać kogoś na chwilę, ale trwałość tych związków, które się zawiązują na przeznaczonych, jest albo będzie bardzo duża, właśnie przez te wartości.
Możemy tam poznać wielu przyjaciół, zwyczajnych znajomych, z wartościami. Nie takich, którzy chcą spotkać się z nami tylko po to, żeby nas skrzywdzić czy wykorzystać, ale po to, żeby po prostu miło spędzić czas, mieć z kim wyjść na spacer, iść do kina, wypić kawę, herbatę, porozmawiać o tych właśnie wartościach, o różnych problemach, o czymkolwiek.
Każdy użytkownik, który chce się zalogować w naszym portalu, przechodzi moderację. Jeżeli jego profil jest zgodny z nauczaniem Kościoła katolickiego, to taki profil przechodzi przez tą moderację.
Rozwodników nie ma u was w portalu?
Nie ma rozwodników.
Dlaczego?
Bo jednym z warunków przystąpienia do naszego portalu jest możliwość zawarcia małżeństwa w Kościele katolickim.
Miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze.
Znaczy jest taki wizerunek tego portalu, on się może teraz zmienia, taki, tak, że tam jest dużo ludzi z oazy albo dewotek i tak dalej. Wszyscy mogą stwierdzić, którzy tam są, że tak nie jest.
Czy jest część osób, które się witają Szczęść Boże, czy żegnają pisząc Bóg z tobą i tak dalej. Ja powiem szczerze, dostałam parę takich maili, zwyczajnie na nie nie odpisałam.
W tym momencie mamy 800 osób, które spotkały w naszym portalu drugą połówkę. To są 62 małżeństwa, 87 par zaręczonych, prawie 250 zakochanych i troje dzieci.
Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, Ale miłość, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.